Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Spichris i oczywiście wyczesane bitwy. Tym razem bitwę podesłał nam tu kolega Eru_83. Myślę, że postać bardzo, bardzo dobrze wszystkim znana. No zobaczmy, co on nam tutaj na tej armacie zaprezentuje. Z tego co widzę, plutonik z muką. 141 oczywiście muka. No zobaczmy, co oni nam tutaj tym razem zaprezentują. Pojazd armata, potężne działo, dosyć niecelne, niezły pancerz, no niestety dwa ogromne weak spoty. Ha! Piękny wyjazd na przeciwnika. Zdaje się, że wszyscy pojechali jedną stroną, została biedna artyleria. Tak jak mówiłem, działo dosyć niecelne. <laughs> W artylerii nie udało się trafić. <laughs> Dokończenie artylerii. Mamy trochę obrażonek. Są jakieś niedobitki, które z tyłu chyba zostały. Tym razem niecelnie znowu. Wypada muka. Pięknie. Tak jak mówiłem, potężne działo. 1000 obrażeń z jednego strzału. Przeciwnik się chyba trochę zreflektował i część sił wróciła tutaj zatrzymać nasz pluton. I kolejne potężne trafienie, ponad 1000. Praktycznie rzecz biorąc 4 strzały, mamy 4000 obrażeń, plus to dokończenie artylerii.
Optyka działa.
Ach, tym razem jednak niecelnie. Przyjechał jeszcze Leopardzik 2A6. Trochę nam się tutaj wcina. Powinien chyba troszeczkę bardziej z tamtej strony gdzieś wyjechać. Ale zobaczymy zaraz, jak to sobie poradzą. Bardzo mocno bokiem Leopard, ale uciekł. Przymierzenie i jest 1068 obrażeń. I już się zrobiło 6300. W tym momencie typowa walka na weak spoty. Kto lepiej strzela, ten oczywiście wygrywa. A, i my dostaliśmy ładnie. Udało się armacie nam przyfasolić. Leopard chyba stwierdził, że to nie dla niego. Bardziej, że tam zaczęli przeciwnicy od boku wyjeżdżać. Wyjechali na armatę. Pięknie. 8000 obrażeń.
Pięknie. Dokończenie. Oj, oj, troszeczkę za bardzo bokiem do Leoparda. Nie udało się przestrzelić. Leopard. Pudło. Piękne przycelowanie. Ponownie 1000 obrażeń. Muka dokańcza. Można jechać dalej. No ten Leopard jedyne co może robić to w tej chwili chyba się wycofać. No już chyba nie zdążę. 10 tysięcy obrażeń. Próba trafienia w podłogę. Nie udało się niestety. Przeciwnik chowa się za zasłoną. Pięknie. Kolejny przeciwnik wyeliminowany. 5 do 6. Kolejna armata. I znowu 1000 obrażeń. Pięknie. <laughs> Próba delikatna sternowania. Pada kolega. I przeładowanie. O, jest. Zostało dwóch przeciwników. Oni tam stojąc niżej wcale nie mają łatwego zadania. Pięknie. Ponownie ponad 1000 obrażeń. Nie widzą naszego weak spota, który znajduje się w tym miejscu. Stojąc niżej, nie jest łatwo się przestrzelić. Mogą próbować strzelać tutaj, ale to nie wchodzi za całość, tylko za część obrażeń. O, tym razem nam jednak przyfasolono. Ale póki mamy życie, to tylko kąsamy. Cisnęli nam się tutaj od strony, niestety nic już nie zrobimy. 13 200 obrażeń, 3 na 3. No i zobaczmy, jak ta bitwa się skończy. Sporo wraków po drodze. Tylko pytanie, gdzie jest przeciwnik? Mamy armatę. Niecelnie tym razem. Próba trafienia właśnie tutaj w tego spota.
Na tył wjeżdża druga armata. Przeciwnik ma 3 dziesiątki. My mamy dziesiąteczkę, na której właśnie jeździ Eru. Plus Leopardy 2A6, czyli dwie dziewiąteczki. No zobaczmy, jak to się skończy. Przyjeżdża też druga armata dołem. Eru zostawia Leoparda kontra armatkę. Jedzie pomóc drugiemu. Sam tutaj nie za dobrze już wygląda. Pięknie. Przycelowanie. Znika kolejny przeciwnik. Zostaje tutaj po lewej stronie jedna armatka, tym razem niecelnie jednak. Nie udało się strzelić. Przeładowanie. A, przeciwnik się cofnął, my trafiliśmy niestety na skałkę. Bokiem. A! Mało brakowało. Leopard nie trafia, sam ginie. Temu na górze też nie za dobrze idzie. Eru dokańcza. I zobaczmy, czy uda się uratować jeszcze kolegę. Co robi tamta armata? Czy ona stamtąd już całkiem zwiała? Eru, jak i Leopard 2A6 dosłownie na smyrgnięcie. Jeden strzał z armaty i schodzi, czy jeden, czy drugi. Tutaj widać, kolega też poczekał, aż Eru dojedzie. Nie wyjeżdżał sam. No, wyjechał dopiero wtedy, kiedy Eru dojechał. Bardzo mądra decyzja. Nawet jeśli armata przeciwnika w tym momencie strzeliłaby i ściągnęła któregoś, wyświeciłaby się, drugi miałby okazję sam jej sieknąć. Ale jak widać, gdzieś się wycofała. Czyżby chciała ich objechać dookoła, licząc na to, że oni będą tam stali, czekali. Czterech ubitych, 14 tysięcy obrażeń. Uda się coś jeszcze? <laughs> Zabawa w chowanego. Jest. Ukrycie się za zasłoną dymną. Niestety ponowne wyświecenie. Niecelnie. Eru. Też niecelnie. Armata ma szansę się odgryźć. Eru się chowa. Ponownie nie udaje się strzelić spota. 2 na 1. Czy wykorzystają przewagę?
I pięknie. Leopard zajeżdża od tyłu. Przeciwnik w tym momencie nie miał już żadnych szans. Pięknie. Spójrzmy na wyniki. No i mamy. Zasłużona skrzyneczka, złoto, spotter, celność. Bardzo, bardzo ładnie. I tutaj podstawowo 4 ubitych, 8 asyst, 14 388 obrażeń, 13 wyspotowanych na armacie. <laughs> Wynik naprawdę fajny. I 10 132 doświadczenia na czysto. Bardzo, bardzo ładny wyniczek. Takich wyniczków życzę każdemu jak najwięcej. Pozdrawiam tutaj chłopaków z hype'u. Trzymajcie się. Do zobaczenia.